Hej, cześć, siemano wam wszystkim. Jest to nasz drugi odcinek już serii Co-opa w grę Battlefield 3. Jest ze mną Muszczu.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jest to misja druga.
I w koopie.
Jak się ona nazywała w ogóle?
Wow, nie pamiętam, ogniste coś.
W każdym razie, no, siadam za sterami helikoptera, za sterami działka zasiadł Muszczu i powiem wam, że no, sterowanie tym helikopterem jest okropne.
Broni. <laughs> Dokładnie. Tutaj musimy czekać na wrogów. Co nas tak nagle przesunęło? Albo mnie po prostu.
Siebie po prostu.
Drużyna Alfa, drużyna Bravo, spoko. O, są.
Dobra, rozwalaj ich. Ja sobie na razie daruję strzelanie, bo
Okej. Dawaj, dawaj, tam jest moździerz. O, dobra. Troszeczkę tutaj słabo jest ze strzałami, bo są tylko 30, a on naprawdę długo przeładowywuje. Dobra, zginął.
tu chodzi o strzelanie celnie, wiesz?
No, no, no. Ale tu się może człowiek wielu rzeczy nauczyć, na przykład latania.
Kto to mówi?
<laughs> O, tam są, leć tam i uważaj.
No strzelaj, strzelaj, strzelaj. Są na środku. Czy w Call of Duty była podobna misja, w której jeden gracz zasiadał za działkiem helikoptera, a drugi bronił się na ziemi?
Aha.
Fuck, ktoś zginął z drużyny.
Nie, źle skręcił.
Strzelaj.
Kurde, to przeładowywanie, uważaj. Dobra.
Dlatego strzelaj powoli, ale celnie, nie wal takimi długimi seriami.
Jak długo nie strzelam, to mówisz, żebym strzelał. Spoko, chyba, a jeszcze jeden.
Tutaj na budynku.
Nie ma go. Uważaj, bo spadamy.
Mhm.
Dobra. O, tu są.
No dawaj, no strzelaj, pod nami są.
Piękne ten odlatywanie, u ciebie tego nie widać. Dobra, oni się... O, są, RPG. Dobra. I teraz tu. Nie, przeładowuj. Dobra. Wow, ale nas minęło. I tu żołnierze.
W sumie zmieniłem sobie na chwilę kamerę FPP i powiem ci, że nie ogarnę z FPP. Jeszcze to sterowanie myszką to już w ogóle. Gdyby było sterowanie samymi klawiszami i myszka byłaby do rozglądania się tylko, to byłoby ok.
No, lepiej by było.
Ale do wszystkiego się można przyzwyczaić.
Wiesz, niby tak, grałem w taką operację Flashpoint kiedyś i tam strzelało się o wiele fajniej z helikoptera.
Kurde, obróciłeś się. No tutaj ta przyjemność z latania jest troszkę tłumiona, że tak powiem, właśnie tym, że trzeba ogarnąć.
No, wsparcie ogniowe.
Gdzie oni są? A, tu.
No tu gdzie nasi strzelają.
Kurde, przełączam je. O, są. Dobra. O, tam teraz.
To już chyba wszyscy... Obczaj na prawo, czy nie jest jakiś jeszcze.
Nie. O, dobra. Tam są, tam są. Prawo.
Wolałbym mieć pod kontrolą strzelanie z helikoptera, dosłownie.
No, bo przyjemnie jest.
A tak to mam pod myszką. Kurczę, szkoda, że nie mam tego pada albo czegoś pod ten helikopter.
Spoko. A, tu nas strzela. Mam cię.
Mając pada byłoby o wiele prościej.
No.
No wal do niego.
Gdzie on jest? Nie widzę go.
Pod nami centralnie.
O, jest. Ja nie widzę tych rzeczy, co ty. Dobra, tam jest BMP. Przełączam. Namierza go. Namierzyło. Wystrzeliłem. Pięknie. Teraz przeładowywuję dosyć długo. Dobrze, czołg rozwalony. A to jest drugi czołg?
No, drugie BMP.
Tak. No nawalaj. Dobra, strzeliłem. Namierza go. Odpalę, odpalony. Jest, pięknie. Pochodź, podlecimy do drużyny.
Nieźle.
I ich tu będziemy osłaniać. Okej, ale gdzie? O, tam są. Dobra, zdjęty, teraz tu.
Dawaj budynek, budynek, budynek.
Spoko. Teraz tych tutaj. O właśnie, chciałem, żeby to autko wybuchło. Teraz tego, rozwalony, teraz tu. Się kryją w tych trawach. Przeładuj, przeładuj jeszcze tego, dobra.
Dawaj tutaj.
Jeszcze tam jeden został.
No, strzelaj do niego. Tu jeszcze masz jednego przy budynkach, przy Alfie.
Spoko, gdzie tu są jeszcze...
Już nie ma, już zginął.
Już nie, no.
Ja mam tutaj jakieś działko jeszcze w helikopterze, ale nie za bardzo, ciężko mi z niego po prostu jest korzystać. Okej, namierz działko przeciwlotnicze.
Nie, nie, nie. Nawalaj. No namierzaj go. Kurde, ile oni mają tych. Nie mogę strzelić w niego, bo przeładowuję. Wuje, wywuje.
BMP rozwalaj.
Poszła. Uważaj, uważaj. To jest, powiem wam, ciężkie. Uważaj.
Fuck, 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 spadamy, spadamy, mayday, mayday, mayday.
Nie. Żyjemy. Uwaga. Namierzaj go. Dobra, jeden zginął, teraz tego.
Uff, ugasiłem nas.
Wow. <laughs> To już było ciężkie. Boom.
Umiem użycie gaśnicy.
Jeszcze żyje. Kurde, przeładowywuj szybciej.
Fuck.
Nawalam, dobra, poszło.
Dobra.
Yes.
Jest, daliśmy radę.
Żyjemy. Dobra, teraz przełączam i teraz właśnie.
Dobra, dawaj do żołnierzy teraz strzelaj. Uff, kurczę, naprawdę. Uhuhu.
Gdzie tutaj jeszcze oni są? Tam. Dobra, dwóch, teraz tu.
Czy gdybym umiał tym lepiej latać, to rozwaliłbym te BMP sam.
Jezu, już się bałem, że nam nie wyjdzie.
A adrenalinka była.
No.
<laughs> Kurczę.
Okej. Wszyscy rozwaleni. Jak będą cztery te...
Nie wiedziałem, że będę miał taką radochę.
<laughs> Jak będą cztery te działka przeciwlotnicze, to już zginęliśmy. Na bank.
No. Nie wiedziałem, że będziemy mieli taką radochę z tego. Mimo że to jest toporne, ale kurde, radocha jest. Zgodzisz się?
Tak. Tak, tak. Spoko,
Prawie zginęliśmy.
teraz powinno... Budynek docelowy, a gdzie on jest? No dobra, ale gdzie jest ten budynek?
No te budynki, przy których są.
Spoko, teraz tu. Dobrze, zrobiłem. Czekaj, teraz tam. BMP.
Ej, BMP, BMP.
Przełączam. Chodź tam, do tamtego. Najpierw dobrze, że są.
Dobra.
Namierzam go, namierzyłem.
Najpierw to, które nam tu...
Poszło. Bum, uważaj, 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 do góry.
Fuck, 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 fuck. Kurczę, bo zmieniłem kamerę, wiesz?
Namierzam. Poszło. Drugi raz.
Okej.
Powinien już zginąć. Dokładnie, teraz tego dawaj. Akurat mi się zdąży przeładować. Namierzam go. Przeładowywuj się. Spoko, poszło. Bum. Teraz do góry dawaj. Ciągle jest namierzony, ale niestety nie mam pocisku.
Jest pocisk. Poszedł. Uważaj, uważaj, do góry, do góry, bo już zginie. Brawo.
Tam jest drugi. Tam jest drugi, nie jest zaznaczony. Rozwalaj go.
Nie widzę go.
No i jest tu na środku.
Widzę go.
Te jeepy.
Nie ma namierzania go w ogóle.
To nie namierzaj go z karabinu.
Jest. Dobra, tam jest pojazd plot.
Lecisz.
Leci ten pocisk. Boom. Namierzam go, namierzam go, namierzam go. Dawaj. Jest, poszło. Boom. Ewakuacja. Drużyny. Dawaj, teraz ty tam musisz podlecieć jakoś. I chyba wylądować?
Nie, jeszcze musimy im pomagać, wiesz?
Aha, aha, tak, tak. <clears throat> Dobra, ładnie idzie. Wsparcie ogniowe, gdzie? O, tu!
Kurczę, nie.
Wow. Fuck, przebijasz źle. Okej, teraz dobrze.
Dawaj, strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Strzelam, strzelam. Tu jeszcze jeden leci i tam będzie jeszcze jeden. Nie, już go nie ma.
Nie ma, dobrze jest, dobrze jest.
Jest! Dobra. Teraz już wszyscy.
Strzelaj do nich.
O, teraz tu idą. W tych krzaczorach się. Do tych pojedynczych to lepiej ty nie strzelaj, bo strasznie wtedy zaniżasz lot. Do czołgów lepiej, jak będziesz strzelał.
Chciałbym do czołgu.
Dobra, tam jeszcze się chowa za kamieniem. Aj! Chowa się ciągle? Chowa się.
Chowa się, w jeepa, w jeepa, w jeepa.
Czołg. No, no, no. Dobra. Działko.
Kurczę, kolejne działko, namierzaj.
Namierzam, namierzam. Bum. Poszło.
Szczerze powiem ci, że mamy strasznego pecha. What the fuck?
Uważaj.
What the fuck?
Do góry. Do góry.
Nie, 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 fuck. Jest, żyjemy.
Yes.
Jest, jest, uff.
Dobra. Bum.
Do pojazdu przeciwlotniczego.
Giniesz.
Jakież...
Dobra, zginął.
Uff, jakie mieliśmy szczęście.
Teraz w tego.
Ja naprawdę nie umiem latać.
Jego się nie da, jego trzeba namierzać. Tak, kurde.
Namierzaj, namierzaj.
Bum. Już poszła strzała. Gdzie ona poszła? No serio, nie trafiło w niego.
Dobra, trudno.
Dobra. Centralnie. Dobra,
Cholera, ostro jest, naprawdę.
No. Ale mamy farta.
Dym na lądowisku?
Medyczny. To nie my.
A, no.
My jesteśmy bojowy. Od 7 boleści.
O, tam lecą, ale to nasi.
<laughs> Coś czuję, że przeszliśmy tę misję.
No, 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 bo już ci biegną. W sumie po co mieliśmy tutaj iść, wszystkich porozwalać, żeby oni teraz się dotarli tutaj i polecieli?
Co? Jeszcze raz.
Albo dobra, zrozumiałem, nieważne, nieważne. Do góry, do góry. Spokojnie, niech oni sobie wsiądą. Nie zniżaj się, bo jeszcze <laughs> kurde teraz to byłby fail. Wow, przełączyłem przez przypadek. Spoko, odlatują i to by było już chyba na tyle.
No. Dobrze, zobaczymy dalej. Może będziemy musieli z nimi lecieć.
No właśnie. A nie, wszystko nam przekreśliło. Transmisja priorytetowa. Okej, koniec.
Udało nam się. Udało.
Przedstawię statystyki.
Generał został ranny, operacja zakończyła się sukcesem. W trakcie przesłuchania potwierdził, że anonimowym człowiekiem, którego uważa się za architekta ataku na Europę, jest Hamid al-Zakir. Pozostaje nam zlokalizować i schwytać al-Zakira. Poprzedni rekord 5070, cóż, bo ginęliśmy, a teraz mamy 11 310.
Tak, 89 do 0 w zabitych. <laughs>
No cóż.
Nie da się ukryć. Patrz, wszystkie te punkty ja nam nabiłem. Jestem kozakiem.
No, gdyby nie mój lot, to nic byś nie zrobił.
O, patrz jak nam mało brakuje do MP7.
Pokaż. A no niewiele, niewiele.
180, tak? Tak, dobrze.
Dokładnie.
Co my tam mamy najbardziej?
No dobra, jako że udało nam się zakończyć ową misję, ja się już z wami pożegnam. I cóż, zobaczymy się w następnym odcinku, który będzie na kanale Muszcza.
Dokładnie.
Jestem ciekaw, jak będzie wyglądała nasza kolejna misja w trybie współpracy, bo podejrzewam, że jest ich tak mało, tylko i wyłącznie z tego powodu, że każda jest zbudowana na jakimś interesującym schemacie.
Tak. Trudniejsza.
Dlatego do zobaczenia w kolejnym odcinku na nowej misji.
No i cześć. Cześć, cześć.
Cześć.